Siemanko, dzisiaj do warsztatu przyszedłem nagrać kilka testów. Mam trochę różnych frezów węglikowych i frezów HSS z Chin. Już dawno Wam zapowiadałem ten odcinek, ale dopiero teraz znalazła się chwila, żeby go wykonać. Także mam wiertła kobaltowe z Chin. Zobaczymy, bo to są takie dosyć tanie wiertła, ale widać po ostrzeniu, że wyglądają całkiem nieźle. Zobaczymy, jak będą faktycznie się sprawować. Ale w dzisiejszym odcinku skupimy się na frezach HSS zwykłych. Kto nie widział tych frezów HSS do obróbki zgrubnej, które pokazywałem wcześniej, oczywiście link zostawię w opisie, a także linki do wszystkich tych produktów, które będę testował, także będą w opisie filmu. Jedziemy z tematem. A dla chętnych na koniec będzie takie małe rozpakowanie rzeczy, które sobie kupiłem do warsztatu, a także prezentu urodzinowego, czyli tej dużej paczki. No i tu mamy materiał na testy, które będę wykonywał. Postaramy się zrobić coś pożytecznego z tego. Zaczynamy frezem 6 mm HSS, zwykłym, gładkim. Teoretycznie obroty powinny być około 1000, ale nie mam takiej wartości, więc ustawiłem 870 obroty. Po prostu ustawiłem niższe niż wyszły mi z obliczeń. Przyjąłem VC20. Nie wiem, czy dobre dla tego freza, bo oczywiście nie jest podane, ale myślę, że powinien dać radę. Łapię sobie powierzchnię materiału, styk z powierzchnią materiału. Zagłębiać się będziemy co około 3,5 mm, to jest frez szóstka, przypominam.
Przypominam, że wiertarko-frezarka Zosia owszem ma pokasowane luzy, ma wyprowadzoną geometrię, ale nie została poddana żadnym modyfikacjom usztywniającym. Korpus nie jest zalany, dalej jest oryginalna cienkościenna kolumna. No i to jest tak jak mówię, frez 6 mm w normalnej stali, zagłębienie 3,5 mm. Frezy HSS lubią chłodzenie, więc jeżeli macie możliwość chłodzić go cały czas, no to oczywiście to róbcie. Pokazałem Wam jedno przejście w takiej realnej prędkości, żebyście widzieli mniej więcej, jak to wygląda. Reszta przejść oczywiście będzie przyspieszona, no bo będą tak samo wyglądały jak te pierwsze. Aczkolwiek teraz spróbuję ustawić większą głębokość, bo teraz kolejny ruch to powinno być około 10 mm. Mamy teraz 7 mm zagłębienia i teraz dodam 5 mm, czyli będziemy brali 5 mm na raz frezę szóstką. Teoretycznie powinien dać radę, chociaż na takiej maszynie to już jest troszkę dużo, no ale zobaczymy. To są testy, najwyżej się nie uda. Czyli ustawiam głębokość około 12 mm. Przy 5 mm zagłębieniu poszło całkiem nieźle, więc jedziemy 6 mm. Zalecam Wam jednak przy pierwszym przejściu nie jechać takiej dużej głębokości, żeby ten frez złapał prowadzenie w tym rowku, a potem właśnie te większe głębokości już powinny dawać radę. Czyli na głębokości 1D, czyli średnica freza 6 mm i głębokość 6 mm, narzędzie dalej sobie świetnie radzi. Przy rowkowaniu oczywiście nie zalecam aż takich dużych głębokości, bo frez też ma potem problem z odprowadzaniem tego urobku całego. No ale jak widzicie, idzie to całkiem nieźle.
Oczywiście powierzchnia raczej tutaj nie powala, ale to jest w głównej mierze wina samej wiertarko-frezarki, a nie narzędzia. To narzędzie powinno robić właśnie w miarę ładną powierzchnię. Mamy teraz frez 12 mm. No jest taki problem, że powinny być obroty gdzieś 530, no ale ta maszyna takich obrotów nie osiąga, przydałby się falownik, więc mamy obroty 730. No trochę za wysokie moim zdaniem, no ale musimy sobie jakoś poradzić. Zabielę tutaj tył tej kostki, żebyście mogli zobaczyć, jak na małym AE, czyli na małej głębokości skrawania od boku, a na dużym AP sobie poradzi to narzędzie. Chodzi o to, żebyście widzieli, jaka powierzchnia mniej więcej wychodzi. Oczywiście na wiertarko-frezarce Zosia. Na tej CNC byłoby to na pewno lepiej, bo jest ona dużo sztywniejsza. AE to jest około 0,5 mm, AP to jest 20,5 mm. No, moim zdaniem powierzchnia wychodzi naprawdę całkiem przyzwoita. Jak na amatorską maszynę i tanie frezy z Chin, to myślę, że każdy będzie zadowolony. Pojedziemy sobie na głębokości 6,5 mm i potem pół milimetra na gotowo. Powiem tak, dało radę, ale stanowczo za wysokie obroty, jeżeli chodzi o tego freza. No niestety mniejszych nie mogę ustawić. Gdyby jeszcze było ciągłe chłodzenie, to jeszcze byśmy jakoś objechali, ale że ja tutaj polewam drugą ręką, no to niestety nie jest to taka obróbka, jak powinna być. A tak wygląda powierzchnia po przejściu na gotowo, czyli około 0,5 mm. No na pewno dużo lepsza niż po tym pierwszym przejściu.
Tutaj drobna uwaga, musicie uważać jadąc współbieżnie, czyli w momencie, gdy wiór wysypywany jest za frez, bo ta maszyna ma tendencję do szarpania, tak jakby po prostu chciała pociągnąć ten materiał, dlatego mimo że powierzchnia jest gorsza, to lepiej jest frezować przeciwbieżnie na maszynach z takimi jakimiś luzami czy mało sztywnych maszynach. No i taką powierzchnię udało się nam uzyskać. Tak jak mówię, myślę, że zadowalająca, mimo że ten frez dostaje w kość przy tych za dużych obrotach. Ok, tak wyglądają nasze frezy HSS. Szóstka jest całkiem w porządku, w ogóle nie ucierpiała, no bo udało nam się dobrać parametry. Zresztą jest to dosyć małe narzędzie, no i na Zośce sobie takie narzędzia tej średnicy dobrze radzą. Jeżeli chodzi o dwunastkę, no to już wprawia naszą maszynę w większe wibracje, a także no, parametrów nie można ustawić optymalnych, ponieważ nie da się tak niskich obrotów dać dla tego narzędzia. No i mam tutaj pewne uszkodzenia, pewne uszczerbki, jeżeli chodzi o same końce. To nie jest do końca wina narzędzia, tak jak mówię, bardziej wina parametrów i no tego, że jechałem dosyć ostro, tak? W ogóle tutaj nie oszczędzałem tego narzędzia. Chciałem po prostu zobaczyć, na co jest stać to narzędzie. No i przy okazji pokazać Wam też, że wiertarko-frezarka Zosia pracuje w stali, bo często tam mówicie, że się nie da. No a widać, że się da. Gdybym trochę bardziej oszczędzał ten frez dwunastkę, też by na pewno sobie spokojnie poradził.
Wiem, że teścik jest nieco skromny, ale pokazuje mniej więcej, na co można sobie pozwolić. Już niebawem zaprezentuję Wam też te frezy węglikowe, jak one sobie radzą. Pamiętajcie, że na wiertarkę Parkside dalej można polować. No a my widzimy się już niedługo w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie, hej. Aha, unboxing zrobię w jakimś kolejnym odcinku. No, hej.